Intensywnie czerwony trunek o wyrazistym smaku. Pachnie letnim ogrodem i kusi słodyczą. Nalewka z czerwonej porzeczki to nasza dzisiejsza propozycja dla amatorów owocowych, rozgrzewających trunków. Obejrzyjcie i zróbcie ją z nami. Zapraszamy! Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażemy Państwu, jak przyrządzić nalewkę z czerwonej porzeczki. Potrzebujemy 4 kg dojrzałej czerwonej porzeczki, opakowania goździków, 2 kg cukru, a także litra wódki czystej i litra spirytusu. Porzeczki pozbawiamy szypułek i ogonków, następnie zgniatamy, na przykład tłuczkiem do ziemniaków. I takie zgniecione porzeczki umieszczamy w słoju. Ja wybrałam sobie szklaną beczkę wielofunkcyjną, która występuje w zestawie z poręcznymi szelkami ułatwiającymi jej przenoszenie. Całość zasypujemy teraz 2 kg cukru i odstawiamy na 2 dni w ciepłe miejsce, aby porzeczki puściły sok. Po 2 dniach do słoja wsypujemy goździki, około 30 sztuk. Następnie wlewamy wódkę i spirytus i odstawiamy na kolejne 4 tygodnie. Dziś możemy już przystąpić do rozlewania nalewki. Najpierw musimy odcedzić porzeczki, a nalewkę musimy jeszcze przefiltrować przez bardzo gęste sito, gazę albo bibułkę filtracyjną. Pozostało nam tylko rozlać nalewkę do butelek i za kilka miesięcy cieszyć się jej wyjątkowym smakiem. Ja dzisiaj wybrałam sobie m.in. buteleczki o pojemności 250 ml z wytłaczanym miejscem na etykietkę. Butelki będę teraz korkować. Ekologiczny korek montuję w korkownicy. Zakładam i naciskam rączki. Gotowe. Z naszego przepisu otrzymaliśmy prawie 4 litry wybornej nalewki z czerwonej porzeczki. Wszystkie artykuły, które wykorzystaliśmy do realizacji tego odcinka, mogą Państwo zakupić w naszej hurtowni lub na stronie www.chomik.pl. Serdecznie zapraszamy i na zdrowie!